Pozdrawiam dzisiaj szczególnie wszystkich maturzystów. Oczywiście trzymam za was kciuki na modlitwie. Dacie radę. I chcę zwrócić uwagę na taką ciekawą rzecz. Akurat dzisiaj, i nie wymyśliłem sobie tego, podczas mszy świętej jest czytane słowo z Ewangelii Jana z szesnastego rozdziału, z wersetów od dwunastu do piętnastu. I to słowo mówi o tym, że Pan Jezus, kiedy odejdzie, pośle nam Ducha Świętego, który będzie do nas mówił, który nam coś oznajmi, który nam będzie pewne rzeczy przypominał, który jakby poprowadzi nas w kierunku prawdy. I dwie takie myśli z tego fragmentu. Przede wszystkim miejcie cały czas, jeszcze zanim przejdę do sedna, świadomość, że Jezus uczył się razem z wami i On razem z wami jest na tych maturach. I dzięki Duchowi Świętemu możecie po prostu z Nim rozmawiać. On bardzo dobrze zna wasze życie, wasze możliwości. Pierwsza myśl. Właśnie, z pustego nawet Salomon nie naleje. Uczyliście się tyle lat, zawsze w głowie coś zostaje. Dlatego zaufaj Duchowi Świętemu, pomódl się do Ducha Świętego, później powiem jak. I po prostu no, wrzuć trochę na luz. Popatrzysz na kartkę, Duch Święty, jeżeli mu zaufasz, może ci przypomnieć. Coś, co jest w twojej głowie, może gdzieś tam stres zakrył. Jedna rzecz, a druga, niezależnie od tego, jak ci pójdzie matura, dobrze czy źle, czy po twojej myśli, czy nie, pamiętaj, że w tym wszystkim chodzi o coś więcej. Po prostu zaufaj, zaufaj Jezusowi, żeby On ci właśnie pomógł wygrać życie. Myślę, że, że to o to chodzi. Jest taka święta, sorry, błogosławiona Chiara Luce, która nie zdała z klasy do klasy, osiemnastolatka. I, i co? I jest dzisiaj błogosławioną, jest postawiona dla nas jako wzór, czyli jakby Pan Bóg jak fajnie jej życie wyprowadził, pomimo tego, że gdzieś tam się jej noga powinęła. Dlatego w perspektywie Boga nie ma straconych sytuacji. Nawet jeżeli powinie ci się noga, łap Jezusa za rękę, idź z Nim, On może to wszystko super wyprowadzić. Po prostu zaufaj, bo w tym wszystkim chodzi o coś więcej. Nie tyle o zdaną dobrze czy źle maturę. I nakręć się Duchem Świętym. Znajdź sobie jakąś modlitwę, nie wiem, pomódl się własnymi słowami, albo posłuchaj sobie jakiejś piosenki. Jest dużo różnych fajnych kawałków. Nie wiem, lubisz rapu? Są fajne rapsy o Duchu Świętym. Dlatego za chwilę podam jakieś tytuły. Znajdź sobie coś, posłuchaj, nakręć się, pomódl się, złap trochę luzu i, i po prostu, no nie daj się. <laughs> Nie daj się. Łap Jezusa za rękę, łap Go za rękę przez Ducha Świętego, przez prostą modlitwę, przez tą świadomość, że On jest. On jest razem z tobą i twoje życie nie jest Mu obojętne. Trzymaj się. Dasz radę, dasz radę, mówię ci, dasz radę.